Cześć. Czy wiecie, jakie najczęściej pytania otrzymujemy od Was w mailach albo w social mediach? Czy za pięć, dziesięć czy piętnaście tysięcy złotych da się złożyć jakiś sprzęt, który będzie grał? Jaka jest odpowiedź? No oczywiście, że się da. Pytanie, jak to będzie grało? Aby odpowiedzieć na to pytanie, na naszej stronie internetowej przygotowaliśmy specjalną zakładkę i tam znajdziecie wszystkie rekomendowane przez nas zestawy w różnych zakresach cenowych. Co najważniejsze, te wszystkie zestawy zostały przez nas faktycznie sprawdzone, wszystko sobie podłączyliśmy w takich konfiguracjach, jak to tam widzicie. I na tej podstawie najzwyczajniej w świecie Wam rekomendujemy, w zależności od Waszego budżetu. No, odpowiadając jeszcze na pytanie, czy za pięć, dziesięć czy piętnaście da się ten sprzęt zbudować i, i będziecie z niego zadowoleni, no to tak jak mówiłem wcześniej, to wszystko zależy od Waszych oczekiwań, ponieważ dostajecie sprzęt na tą najniższy, z tej najniższej półki, który po prostu odtworzy Wam muzykę, będziecie mieli wrażenie, że wszystko dzieje się przed Wami, to będzie grało i chyba tyle. Na bardziej zaawansowanym pojawia się scena, to znaczy nagle jest głębiej, nagle jest szerzej, nagle coś bardziej wciąga, a już w tym najwyższym budżecie no to w ogóle poczujecie inny rodzaj dźwięku, a w zasadzie poczujecie muzykę inaczej. To będzie jak przejście z, ze słuchania muzyki powiedzmy w kuchni do sali koncertowej. Oczywiście wszystko z zachowaniem skali i, i tych, którzy chcą w komentarzach wylać tutaj wiadro pomyj, no to oczywiście wiem, że za piętnaście to, jeżeli będziemy porównywać sprzęt za piętnaście do sprzętu za sto piętnaście albo za siedemdziesiąt pięć, no to nie mamy co porównywać. To, co zawsze będziemy powtarzać, to dobierajcie sprzęt do budżetu, jakim dysponujecie, ale też do stylu życia, do miejsca, w którym słuchacie. Różnica pomiędzy tym sprzętem za pięć, za dziesięć, za piętnaście to nie jest tylko więcej basu na przykład, tylko to jest najzwyczajniej w świecie inny roz-, inny rodzaj słuchania muzyki. Chodzi o to, że y, muzykę zaczynasz wtedy nie tyle słuchać, co najzwyczajniej w świecie ją przeżywać. Zatem zerknijcie sobie na naszą stronę, tutaj gdzieś na ekranie się wyświetlają różne konfiguracje. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście piszcie, także w sekcja komentarzy jest, jest dla Was. I dajcie znać w sumie, od jakiego zestawu Wy zaczynaliście, bo to, to też jest dla nas ciekawe. Nie sądzę, żeby każdy z Was, czy każdy z nas zaczynał od sprzętu za kilkadziesiąt tysięcy złotych, tylko gdzieś ta przygoda z muzyką i lepszymi jakościowo odsłuchami pojawiła się na, na przestrzeni na przestrzeni lat. No i właśnie po to stworzyliśmy te rekomendacje, żeby łatwiej było Wam wybrać, a jeżeli macie świadomość, że każdą z nich przesłuchaliśmy i jesteśmy jej pewni, no to nie pozostaje nic innego, jak przyjrzeć się takim zestawieniom i podjąć decyzję. A jeśli będziemy mogli Wam jakoś te decyzje ułatwić, to dajcie znać w komentarzach albo najzwyczajniej w świecie zadzwońcie do nas, pogadamy i spróbujemy Wam doradzić, co może być dla Was najlepszym na tę chwilę rozwiązaniem. Do zobaczenia.